Cześć, siemanko! Z tej strony Kaczor Janek i witam was w kolejnym... Tfu, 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 tfu. Witam was w odcinku na moim kanale. Jesteśmy na serwerku Mineplex. I zagramy możliwe... Czekajcie, dawajmy. Miałem właśnie taką przygodę, przed chwilą nagrałem odcinek. Jestem ciekaw, co to jest ten Halloween Horror. A nieważne, tylko zagramy jednak w mm, Castle Siege, bo chciałem z wami zagrać na Castle Siege'u. Mm, widzicie, jest klimat halloweenowy. Ale wiecie, że miałem taką malutką przygodę, że niestety mm, zrobiłem nagranie i mi się skasowało. A co to jest w ogóle Castle Siege? Yy, to, to jest takie coś, że atakujemy zamek i, i chodzi o to, żeby, i żeby zabić takiego króla. Akurat tutaj musimy zniszczyć płotek! Sio! Jedna osoba! To jest właśnie zła technika, to ja będę z góry... O, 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 widzicie, tam są łucznicy. I chodzi o to... O, dynamit! Są dynamity. I może... <laughs> Dobra. Będzie tam dynamit leżał gdzieś. Jeszcze nigdy nie miałem dynamitu. Jeszcze nigdy, przenigdy nie miałem przy sobie dynamitu. Przenigdy nie miałem dynamitu. Nigdy. Mam go na sobie? Chyba mam na sobie dynamit. Mam na sobie dynamit? Nie mam na sobie chyba dynamitu. Dobra, wchodzimy. Wchodzi, y, ma, mamy też takie coś, że jak przytrzymamy prawym przyciskiem, to mamy... No tak, i to się nam co chwilę ładuje. I musimy zadźgać nożem tych wszystkich graczy. Nie, nie musimy. Ale musimy... E, ale musimy zabić król... <gasps> O! O! Jest! Niech to! Niech to! Ale dobra, powiem, o co chodzi z tym nagraniem, ponieważ nagrałem już ten odcinek raz. Był w ogóle, a w ogóle jest Halloween, jest taki, taki fajny nastrój halloweenowy teraz na tym serwerze. To jest serwer Mineplex. O tak w ogóle, skąd pomysł, żeby nagrywać na serwerze? Na tym serwerze. On jest bardzo fajny i się na nim miło gra.
A poza tym mm, na, na razie mam tylko serię po prostu Minecrafta. Co jest z tyłu tego lasu? A, nie, nie wiem, nie mogę, nie mogę się tam domyślić. Jest tak gęsto. Nie domyślimy się innym razem, ale głęboki ten las. My, potwory wychodzą z tego lasu i idą na, i idą na zamek. A, a zabici gracze stają się y, ps, y, tymi wilkami i też obraniają zamku. Więc nie ubywa graczy, nie przybywa. Mm, a więc jest ta gra cała fair. Tam będzie chwilę wybuch. O kurczę. Są, są różne techniki, żeby na zdobycie albo wysadzenie go, tylko że to jest zła technika trochę. Zwłaszcza na tej mapce. Ta mapka jest jakaś taka trochę denerwująca i tak w ogóle. Tak w ogóle. Nigdy nie cierpiłem atakować tego zamku. Te, o, tędy, tędy się dobrze... Tędy dobrze przejść. Tylko gdzie my jesteśmy? Jest! Kurczę. O matko boska, co ja wdepnąłem? O. Ale co tu się porobiło? O, weźmiemy sobie od razu dynamit, ponieważ mm, tamten gościu już go... O! Tam będzie dynamit, tu gdzieś będzie dynamit. Się zabije normalnie, jeżeli nie będzie tutaj dynamitu. Będzie tutaj dynamit. Będzie tutaj dynamit. Nie, to nie dynamit. To gdzie jest dynamit? Nie no. O, tam jest! Nie! Kurczę. Nie, nie weźmiemy dynamitu. Trudno. Ym, ale na czym to ja skończyłem? A tak, ten pomysł... No, ten serwer jest bardzo miły i chce mi się po prostu na nim grać, a na razie mam tylko serię po prostu Minecrafta i chciałem tu jakoś ożywić mój kanał. Um, jak widzicie, to nie jest tak łatwo. Znaczy, o, czekajcie. Odkryłem pewną... O kurczę, tam jest skrócik. A jak teraz wy wygramy to. Łatwo. Trzeba tak robić.
Ale nie trzeba skakać, ponieważ ci gracze tak naprawdę są wysocy. Oni widzą wy z wysokości, tylko my ich widzimy malutkich i nie możemy ich bić tak na wysokość. I nie wiem, jak to w ogóle ten serwer zmontował. Tak, zabijemy tego gracza. Chcę go zabić. Nie, to pies mnie atakuje! Jest! I co mnie teraz robią psy? Kiedy jestem taki mądrzutki. Tam był skrócik. Tak, to jest ten skrócik. Jest. Tak. Kurczę. Jak? O, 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 o. Dynamit może. Dynamit? Tak, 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 poproszę. <gasps> Tak! Tak! Mam go! Mam go! Mam go! Mam go! Mam go! Mam go! Mam dynamit! Mam dynamit, mam dynamit. To teraz jak go wybuchnąć? Jak go wybuchnąć, nie wiem. Głupku, daj mi dynamit. Nie, no dobra, to nie ma sensu. Myślałem, że on po jakimś czasie sam wybucha. Czy, a może mi wybuchnęło tam? Błagam. Tak! Bywa! Bywa Kingowi życia. Ojejku. Rzeczywiście? Dałem radę wybuchnąć tam? Dałem radę? Dałem ra... Tak, dałem! No, troszkę w zły sposób to wybuchnąłem, ale trudno. Nie, jednak uciekamy, uciekamy! Będzie łatwiutko tędy się dostać. Kingu! Jest. Było mu życia. Teraz jest tylko osiemnaście. Ale, ale musimy zdążyć... Z... Ojejku, jakie ja łatwiutkie. Musimy zdążyć tak w ogóle, zanim skończy się taki czas, bo wtedy wejdzie słońce i, i wszystkie zomb- te zombiaki się spalą, ale to dopiero za sześć minut? Czy jakoś tak? Oj, nie warto się zatrzymywać. Giń! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Wygraliśmy. Wygraliśmy!
Zniszczyliśmy zamek! Tak, tak, zniszczony zamek. O tak, o tak, o tak. Dobra. Kurczę. Przewidziało mi się, że były tam, leżały takie monety. Co to za gracz? Miał taki ładny ogonek. Czy to... O, jaki dziwny skin. Mam, nie wiem, czy teraz... Co? Jejku, netherowy creeper! O, pelerynka! Dawaj pelerynkę, też chcę ponosić sobie pelerynka. O, dobra, ale w ogóle ta przygoda była śmieszna troszkę. Z tym, <laughs> ponieważ mi się wyłączył mikrofon i wszystko mi się przykasowało. Teraz, jako że to jeden, pierwszy taki z takich odcinków tego typu, to sobie przejdziemy tutaj raz chociaż ten parkour. Nie przejdziemy jakoś, coś czuję, ale damy radę. Czy... Nie, nie wydawało mi się. Kurczę, jakoś mi tak laguje. Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale laguje, nie? Widzicie? Napiszcie mi, czy widzicie, że mi laguje. Oj, dobra, walić to nie mogę. Nas, w następnym odcinku zapowiadam, że będzie... O, będzie z która z tych gier. Dobra, ogłaszam, że w następnym odcinku będę grał w... Mine Strike! W następnym odcinku <laughs> będzie Mine Strike. Ale że możliwe, że następny odcinek teraz nagram. Bo chcę dla was nagrać. O, będzie z muzyczką! A więc tak, jeśli... A, teraz nie będzie historii z klanu Makwaczów, ale w następnym, e, e, znaczy w po prostu Minecraft. Obejrzyjcie sobie, mam nadzieję, że znacie tą serię, ponieważ to jest moja główna seria. E, będzie mm, specjalny ten odcinek, bo będzie jakaś pewna ważna wiadomość, ale będę wam mówił historię wtedy o klanie Makwaczów. Nie, teraz nie będzie żadnej. Przecież Sknerów Makwacz to wujek Donalda, ale dobra, miejmy to już za sobą, musimy skończyć. Jeżeli wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, jeżeli nie... Jeżeli nie, to po prostu napiszcie, co zrobiłem źle w komentarzu. Kurczę, co ja chciałem powiedzieć? Tak, nie wiem, że... O! Żeby nie przegapić żadnego z moich odcinków, zasubskrybujcie oraz no skomentujcie. W skrócie róbcie co chcecie, pa!